Ostatnio ktoś mi zarzucił, że zbyt często używam określenia chrześcijanie, natomiast ktoś życzył sobie ode mnie, żebym mówił często rzymskokatolicy. No więc oczywiście się nie zgodziłem z takim sformułowaniem, bo jeżeli w dziejach apostolskich słyszymy, że pierwszych uczniów Chrystusa, tych, którzy głosili kerygmat, nazywano chrześcijanami, to warto zastanowić się, co oznacza bycie chrześcijaninem. To głoszenie dobrej nowiny o Panu Jezusie, to zgodzenie się, żeby ręka Pańska była z nami, to takie funkcjonowanie i działanie, żeby o nas mówiono, że jesteśmy dobrzy i pełni ducha. I dlatego jesteśmy także tymi, którzy potrafią innych odszukać po to, żeby przyprowadzić ich do Jezusa i razem z nimi głosić chwałę zmartwychwstałego Pana. Dlatego określenie chrześcijanin jest bardzo piękne, bardzo głębokie i bardzo potrzebne w czasach, kiedy budujemy jedność chrześcijan.
Standing right by for you.